Lasek se sfilmuje, ładny lasek. Ale jutro to tylko do Janka, do Janka. A co jeździliśmy, to ten siedemset metrów do granicy było, tak? Tym lasem, za, za tego borem zachwaszczonym, nie wiem, żeś nie można było. Drzewo przy drzewie było. I się wyłania straż graniczna.
A w takich laskach potem się grzybki lubią rosnąć.
W czerwonogłówce.
No.
Może będą jakieś, bo tu w tej brzezinie powinno coś być, ale słońce ostro.
Za miesiąc.
Tak. Chyba dopompowałeś atmosfer w opony. Ostro. Słońce grzeje.